W kolejnym wiosennym meczu piłkarze Gieksy nie znaleźli sposobu na zwycięstwo przy Harcerskiej. Tym razem czoła naszej drużynie skutecznie stawił Górnik Wałbrzych, którego w Jastrzębiu wspierały dwie setki fanów. Dawno już sektor gości nie był tak szczelnie zapełniony, a kibice rywala zapewne uznali wycieczkę za udaną, skoro ich ulubieńcy po dobrym meczu zdołali urwać dwa punkty liderowi. Zaczęło się nieźle dla gospodarzy, bo od dobrego strzału z dystansu aktywnego tego dnia Marcina Rudy. Jednak wkrótce potem Jakub Świerczek znalazł się w opałach po indywidualnych akcjach przeciwników, którzy co najmniej dwukrotnie weszli w naszą obronę jak w masło. Jastrzębianie szybko poukładali szyki w defensywie i w efekcie do końca pierwszej odsłony to Damian Jaroszewski mógł cieszyć się z tego, że nasi piłkarze mimo kilku prób nie dali rady wstrzelić się w światło jego bramki. O ile przed przerwą to Górnik mógł mówić o szczęściu, o tyle w drugiej odsłonie sytuacja odwróciła się o sto osiemdziesiąt stopni, czego najlepszym dowodem była potężna bomba Sebastiana Surmaja. Gospodarze mogli odpowiedzieć kilkadziesiąt sekund później, ale mierzonej centry Dawida Weissa nie zdołał przeciąć żaden z jego kolegów. W końcówce spotkanie nabrało dodatkowych rumieńców. Gieksa robiła wszystko, aby zgarnąć pełną pulę i w rezultacie nadziała się na zabójczą kontrę Górnika. Akcję gości w ostatniej chwili przerwał Piotr Pacholski, za co musiał zobaczyć czerwoną kartkę. Paradoksalnie jednak nawet to ryzyko okazałoby się zbędne, gdyby po rzucie wolnym z nieco ponad szesnastu metrów Świerczka nie uratował słupek. I jeżeli by na tej sytuacji zakończyło się spotkanie, to Jastrzębianie musieliby dziękować opatrzności za remis. Tymczasem w doliczonym czasie gry grający w dziesiątkę gospodarze wreszcie zaprezentowali ten styl i tę waleczność, do której przyzwyczaili nas jesienią. Jaroszewski powinien był skapitulować, ale w ciągu czterech minut oblężenia przez osłabionego lidera jakimś cudem zachował czyste konto. Ostatecznie mecz zakończył się bezbramkowym remisem, przy czym po stronie strat Gieksa będzie musiała zapisać nie tylko dwa punkty, ale też zapewne Farida Alego, Krzysztofa Sucheckiego i Dominika Kulawiaka, którzy po starciach z ostro grającymi gośćmi musieli opuścić murawę. Co jednak ciekawe, również sędzia główny tego spotkania, który dość pobłażliwie traktował piłkarzy Górnika, doznał urazu i po interwencji lekarskiej dokończył zawody jako sędzia asystent.
Przed spotkaniem, przyjeżdżając tutaj, na pewno, na pewno ten remis, który wywalczyliśmy, byłby dla nas bardzo cenny i to było w kategoriach zwycięstwa, powiedzmy tutaj wywieźć punkt z racji tego różnicy w tabeli, jakie nas tutaj dzielą odległości. Po spotkaniu e, myślę, że mieliśmy swoje sytuacje na, na strzelenie bramki i być może udałoby się e, wywieźć zwycięstwo. Myślę, że takie zwycięstwo chyba z dużą niespodzianką. Tak się nie stało. Na pewno graliśmy w głębokiej defensywie i tutaj miał inicjatywę zespół Jastrzębia. Najgroźniej chyba dla nas było w samej końcówce, w czasie doliczonym, może te osiem dziewięć minut, ale po meczu taki lekki niedosyt na pewno tutaj z mojej strony jest. Szanuję ten punkt. Tutaj rozumiem trenera, że tak na gorąco po meczu powiedział, coś tam nie funkcjonuje, coś się zacięło, ale takie są etapy w grze. Życzę szybkiego powrotu tutaj na, na właściwe tory i, i trzymam kciuki za wasz awans.
Dziękuję trenerze za, za te trzymanie kciuków, ale my też bardzo chcemy, my też bardzo chcemy awansować i, i chcemy zakończyć te rozgrywki na pierwszym miejscu. No idzie nam jak po grudzie, idzie nam jak po grudzie, nie potrafimy wejść na jakąś serię zwycięstw. Zdajemy sobie sprawę, że remisami nie dowieziemy tego pierwszego miejsca do końca, jest to, jest to niemożliwe. Trzeba zacząć wygrywać i, i to jak najprędzej. No, czy w dzisiejszym meczu myślę, że mogło być różnie, bo rzeczywiście z jednej strony my też kilka sytuacji w tej pierwszej połowie, kilka niezłych strzałów, ale przeciwnik trafia poprzeczkę, trafia słupek i, i tu centymetry u nas uratowały, z drugiej strony centymetrów nam brakło, także, także ten remis na pewno z przebiegu meczu na pewno nie krzywdzi żadnego z zespołu, bo, bo można mieć jakieś tam uwagi co do naszej gry. Próbowaliśmy nawet w dziesiątkę na koniec jeszcze poderwać się, jeszcze stworzyć kilka sytuacji. No niestety nie wpadło, znowu, znowu remis i, i trochę rozgoryczenie. Co ja mogę powiedzieć, czy czegoś brakowało przy, w przygotowaniach? Ten zespół gra yy, i potrafi grać. Jeśli, jeśli my potrafimy w dziesiątkę do ostatniej minuty jeszcze siąść na przeciwniku, jeszcze zdobyć, tak jak tutaj trener powiedział, największą przewagę w meczu w końcówce, no to znaczy, że do tych przygotowań nie możemy mieć jakichś zastrzeżeń. Ja myślę, że tutaj inną kwestią jest to, jak, jak do rundy wiosennej podeszły wszystkie zespoły, które grają, które grają o to utrzymanie, które, które gdzieś tam grają jeszcze o, o awans i, i nie jesteśmy jedyną grupą, gdzie liderowi jest bardzo ciężko. Myślę, że jesteśmy jedynym liderem, który jeszcze liderem jest po rundzie jesiennej, także nie wiem, czy to jest powód do dumy, bo, bo wiadomo, że chcemy wygrywać, chcemy te punkty zdobywać i, i chcemy tutaj tą drugą ligę dla Jastrzębia, więc jeśli, jeśli ktoś się czegoś doszukuje, no to myślę, że nie u nas w szatni.